Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będę mierzyła ciuszki ze sklepu Shein. Dodatkowo będę miała dwie rzeczy, które nie pochodzą z kategorii modowej, także jeśli jesteście ciekawe, to musicie zostać ze mną do końca tego filmiku. Jak wiecie, ja ze sklepem Shein współpracuję, dostaję od nich kody, wybieram sobie rzeczy, które tutaj z Wami mierzę, oceniam, sprawdzam, czy się nadają, czy się nie nadają. Wiem, że coraz więcej z Was zamawia polecane przeze mnie ubrania. Bardzo się cieszę. Myślę, że to jest jedna z lepszych opcji, jeśli chodzi o chińskie sklepy, właśnie żeby, no żeby zamawiać to, co się poleca, to, co jest polecane, to, co jest sprawdzone, bo tak jak wiemy, może przyjść kot w worku, może przyjść, ta jakość może być różna, wiadomo, wszyscy znamy po prostu oczekiwania kontra rzeczywistość. A ja dla Was zamawiam, sprawdzam, pokazuję, mówię, czy warto, czy nie warto. Dzisiaj będą takie letnie ubrania, letnie sukienki, ogólnie letnie ciuszki i w tym zamówieniu zwracałam bardzo uwagę na, mm, na materiał, na materiał, bo już się nauczyłam. E, również dzięki Wam, że no latem jednak ten materiał jest ważny, jednak tutaj możemy rozmawiać, że e, troszeczkę poliestru nie zaszkodzi, no nie zaszkodzi, ale po prostu cała bluzka z poliestru, no to e, jest ok, ale nie na te e, upały, nie na te najgorętsze dni, także postanowiłam poszukać czegoś bardziej zwiewnego, bardziej przewiewnego. E, także tak, Shein też zostawia kodzik, kodzik rabatowy dla Was. E, jeśli macie ochotę skorzystać, to proszę bardzo, tutaj się wyświetli, możecie skorzystać. Linki do tych wszystkich rzeczy, które dzisiaj będę mierzyła, znajdziecie na dole w opisie. E, I zanim przejdziemy do mierzenia, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie takie filmiki mierzone, w którym, w których sprawdzam e, ciuszki, czy się nadają, czy się nie nadają. Dajcie znać. Zaczynamy od sukienki vintage, ale ona w opisie miała coś takiego jak sukienka w azteckie story. Story? Azteckie wzory. I mam na sobie rozmiar cztery iks el, biorę większe, jeśli biorę mm, sukienki z materiału, który się nie rozciąga, ten materiał się nie rozciąga. Mamy tutaj sto procent wiskozy. Zdecydowanie jest to mój ulubiony materiał, jeśli chodzi o lato, o gorąc, o upał, więc właśnie postanowiłam zamówić tą sukienkę, która właśnie zalatuje takimi kolorami khaki, kolorami ziemi. Troszeczkę jest tutaj kremu, troszeczkę beżu, troszeczkę rudości. Tak jakoś mam mieszane uczucia co do niej. Znaczy wszystko jest w porządku, oprócz tego, że nie wiem, czy ja w niej nie wyglądam jak ciocia Klocia. Bo znowu mamy tutaj długość midi, najmodniejsza długość tego sezonu, umówmy się, ale dla dziewczyny, która ma metr sześćdziesiąt pięć, no to nie wiem, czy jest to super długość. Ona sięga mi, ta sukienka sięga mi tak za łydkę praktycznie, można powiedzieć, że tak z dziesięć centymetrów nad kostkę, więc jest to taka długość może jeszcze w porządku, po prostu nie przecina mi tej nogi w najgrubszym miejscu, nie przecina mi tej łydki w najgrubszym miejscu, tylko po prostu odsłania tą kostkę, więc wydaje mi się, że no, prezentuje się ok, nie wiem. Z jednej strony, tak jak patrzę z jednej strony, to widzę, że jest ok, a z drugiej strony widzę już, że nie jest ok. Druga sprawa jest taka, że mam tutaj kopertowy dekolt, e, ładnie zakładany, aczkolwiek on się tutaj troszeczkę rozjeżdża, trochę tego biustu tutaj wystaje, troszeczkę się tutaj dzieje, troszeczkę tutaj możemy rozpraszać e, panów e, na mieście. E, także ja tutaj proponowałabym oczywiście przeszyć, nie ma to żadnego problemu, ja oddaję moje ciuszki mojej mamy. Moja mama cyk, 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 przejedzie mi tak, no powiedzmy dotąd. Się tak oddalę. No powiedzmy dotąd, żeby było zaszyte, żeby nam się tutaj nie rozwalało, żeby nam biust nie wyskakiwał, żeby nam w ogóle stanika nie było widać, tylko tak troszeczkę, no tak jak mówię, dotąd za-, przeszyć, zaszyć, ewentualnie złapać jakąś, um, doszyć jakiś e, taki właśnie zatrzask. Wiecie, jak macie ochotę pokazać biust, to proszę bardzo. Rękawek mamy krótki, taki tutaj bym powiedziała troszeczkę zbufkowany. Tak, on tutaj jest taki trochę złapany, taki zmarszczony z jednej i z drugiej strony, a nie, ale nie jakoś bardzo. Nie robią nam się motyle, nie robią nam się tutaj takie jakieś straszne bufki. No tylko ten wzór, no nie wiem, nie wiem, taki się właśnie wydaje bardzo stonowany, em, niewakacyjny, mało wakacyjny, muszę wam powiedzieć. No i nie wiem, jak ja w nim wyglądam, czy jest mi do twarzy, czy nie jest do twarzy. W każdym razie sukienka jest super w dotyku, materiał jest super w dotyku, tylko to przeszycie lekkie i będzie miodzio, tylko no dajcie mi znać, ewentualnie ją skrócę. Jak będziecie słyszały tutaj jakieś skrzypienie, to mój stanik jest po prostu fiszbinem i tak okrutnie skrzypią, że szok. Ale dobrze, przejdźmy do następnej sukienki. Następna sukienka jest to niebieska sukienka, jakby w takie paski. Między tymi paskami mamy um, kwiaty, odcinana jest pod biustem, ewentualnie w pasie, zależy od tego, jaki macie duży biust. Tutaj mamy dużo miejsca, tutaj mamy tak jakby ala kimonkową tą górę, kimonkowe rękawy obniżone na dół, bardzo fajnie, tutaj krótki rękawek, tutaj też mamy wiskozę, też na to zwracam uwagę, także jest zwiewnie, przewiewnie i miło. Długość tej sukienki to jest w kolano, także idealnie, ale oczywiście nie obyłoby się to mierzenie, nie obyłoby się chociaż jedna rzecz bez małego ale. Mam tutaj małe ale, oprócz tego, że się w niej super czuję, oprócz tego, że ten kolor jest mój, oprócz tego, że wzory mi pasują, no to mamy tutaj taki mały jinx. A mianowicie, nie wiem, czy to będziecie widzieć, spróbuję się oddalić. O!
Ta sukienka ktoś zapomniał zszyć. <laughs> Także ona tutaj ma ten obniżony rękaw, który kończy się przy gumce. I ktoś tutaj zapomniał zszyć. Na zdjęciu w sklepie nie było takiej informacji, nie było takiego zdjęcia, że tutaj mamy po prostu na wierzchu pachę razem z biustonoszem, bo jakby było, to na pewno bym jej nie kupiła, ale po prostu nie było żadnego zdjęcia bokiem, więc stwierdziłam, że no kurczę, to będzie tutaj zszyte, przynajmniej, przynajmniej tak, no wiecie, no nie, nie tak chamsko do samego końca, no ale przynajmniej tak o, przynajmniej tak dotąd będzie zszyte, a to nie jest zszyte, to po prostu, tam po prostu jest dziura. I pal sześć z tym, że byłaby większa dziurka na rękę, ale przez tą dziurę wystaje biustonosz. Wystaje biustonosz, wystaje po prostu to, co tam z biustonosza może troszeczkę wypłynąć, prawda? Więc no... Kolejna rzecz. Moja mama będzie robiła za krawcową w tym zamówieniu, szczerze. No bo kolejna rzecz do podszycia, no nie jest jakaś taka, wiecie, straszna rzecz. No bo wystarczy podszyć troszkę wyżej i lecisz w miasto, ale smrodek pozostał. Dajcie znać, jak wam się podoba. Miałam podobną sukienkę, której musiałam się pozbyć, bo niestety na mnie była niedobra. Ona nie jest jakaś super rozkloszowana na dole, jest taka powiedzmy prosta. Trochę tutaj mi się brzuch opina, trochę mi tak wystaje ponad tą, tą gumkę, ale wydaje mi się, że będzie spoko. Brakuje mi tutaj troszeczkę kieszeni, ale jest taka fajna, taka trampkowa, taka do klapeczek. I do niej był do, dołożony jeszcze pasek, chwila. Do niej był dołożony jeszcze taki indiański pasek. No ale to też umówmy się, że jeżeli mamy ubranie, sukienkę w rozmiarze cztery iks el, to ten pasek fajnie by było, jakby się można było nim yy, zawiązać, więc pasek jest standardowy do wszystkich sukienek taki sam, więc tak, tak średnio bym powiedziała. On tutaj leży dodatkowo jakość wykonania i e, nie wiem, pękł im w jednym miejscu, widać, że im pękł i oni go sobie po prostu ładnie związali i spletli dalej. Także paseczek mi nie pasuje. Co do sukienki spoko, tylko no trzeba kurde tu zszyć. No kto to pomyślał? Kto to nie pomyślał po prostu? Ktoś zapomniał to po prostu przeszyć. Takie mam wrażenie. Kolejna kiecusia to kiecusia w kolorze żółtym. No nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła takiej e, sukienki. Na sobie mam rozmiar cztery iks el. Po raz kolejny wziąłem rozmiar większy i fajnie. Tutaj mam sporo miejsca jeszcze na biust, sporo miejsca w rękach. Nie denerwuję się, nie stresuję się, że coś mnie e, uwiera. Mam tutaj piękny dekolt w serek, szeroki rękaw, zszyty tym razem, taki właśnie dzwonkowy, taki tutaj falbaniasty, odcięcie z gumką pod biustem, ewentualnie w talii. Ona się leciutko rozkloszowuje do dołu, jakoś nie bardzo, nie ma wielkiego marszczenia. Z długością sięga mi tak z dziesięć dwadzieścia centymetrów przed kostką. I na dole mamy taką falbaneczkę. Falbaneczka, która jest tak odcinana zaraz przed kolanem. No i ona na dole tam fruwa, na dole się po prostu dzieje. I ta sukienka bardzo przypomina mi sukienkę kiedyś, dawno, dawno temu, może nie tak dawno, ale dawno temu, mierzyłam z C N A. W C N A była taka piękna pomarańczowa sukienka właśnie z falbaną na dole, również z wiskozy, bo tutaj też mamy wiskozę, jeśli jeszcze nie widziałyście mojego mierzymy C N A, to tutaj link zostawię Wam jak zawsze. Więc taka oto sukienka. E, bardzo mi się podoba kolor, bardzo mi się podoba materiał, bardzo mi się podoba krój. Nie wiem, czy się sobie podobam znowuż, jeśli chodzi o tą długość. Ta długość to jest taka bezpieczna długość, nie jest to maxi, nie jest to, e, mini, także troszeczkę pokazuje nogi, troszeczkę nie pokazuje nogi, e, gdzieś tam się podwinie, gdzieś tam pod, e, podwieje, no to mamy bezpieczną długość, więc tak jak mówię, jest to bezpieczna długość. E, No i z jednej strony się sobie podobam, olewam to, czy tam, e, jakie są zasady, czy wyglądam w niej jak mały krasnal, po prostu najważniejsze, żeby mi było chłodno, żeby mi było przewiewnie i żebym się dobrze czuła. No a z drugiej strony nie wiem. Nie wiem, widzicie, co po prostu kobiety mają w głowie? Muszą się mierzyć z takimi głupotami, z takimi przesądami, z takimi właśnie zasadami, muszą się zastanawiać pięćdziesiąt tysięcy razy nad daną sukienką. Nie wystarczy to, że mi się podoba, nie wystarczy to, że ją na siebie ubrałam, że pasuje. Jeszcze muszę się zastanawiać, jak moja sylwetka w tym będzie wyglądała. No Boże. Także dajcie mi znać. Jest to chyba w porównaniu do tych dwóch poprzednich sukienka, w której nie trzeba nic zmieniać. Także jest to zdecydowany plus. No i ten kolor, ten kolor taki musztardowy, bym powiedziała, taki zgaszony, z białymi tutaj takimi kwiatami. No super, super mi się podoba. Dajcie znać. Kolejna rzecz, na którą się skusiłam, to różowa bluzeczka, różowy t-shirt. Um, Wiecie, że ja lubię t-shirty z Sheinu, oni mają te t-shirty z bawełny, naprawdę w dotyku czuć tą bawełnę, jeszcze wam sprawdzę metkę, żeby nie było sto procent bawełny, ale ona się troszeczkę rozciąga, więc jest tam trochę elastanu, e, więc jest bardzo komfortowa. Wzięłam rozmiar większy, cztery iks el, znowuż fajnie, mamy tutaj po prostu szeroko, szeroko mam u góry, właśnie o to mi chodziło, taki oversize, długość jest idealna, po prostu za e, punkt zero, że tak powiem, e, zasłania mi brzuszek, no i nadruk. Nie mogłam się powstrzymać, nineties Girl to jest po prostu idealnie o mnie. E, ja wiem, że te nadruki nie są idealne, mam tutaj nadruk ceratkowy, błyszczy się na wszystkie strony i wydaje mi się, że nie wytrzyma jednego sezonu, ale dla tego napisu musiałam ją zamówić. No i ten kolor taki sweetaśny, do krótkich spodenek, do shortów, taki t-shirt jak najbardziej spoko do pomykania na, na zakupki. Bardzo, bardzo mi się właśnie spodobała, była w różnych um, kolorach, chociaż tak sobie teraz myślę, nineties Girl, jeśli liczyć datę urodzenia, to ja bym była eighties Girl. Ale powiedzmy, że nineties, lata dziewięćdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte pamiętam. Wychowywałam się w latach dziewięćdziesiątych, także no musiałam, musiałam się skusić. Rękawek spoko pod szyją, nie jest bardzo zabudowane. Fajnie, bo pod szyją nie mamy takiego typowego ściągacza. Super, jak dla mnie super. Jakby była, um, jakbym wiedziała, że ten krój będzie z jakimś innym jeszcze nadrukiem, to bym sobie jeszcze jedną wzięła, bo jest super, super. Troszeczkę przeźroczysta, troszeczkę gdzieś tutaj prześwituje, ale bez szału. Muszę powiedzieć, że chyba z Bonprixa miałam nieraz gorszej jakości tą bawełnę, a ta jest super. Także polecam. Wspominałam wam, że ona jest w rozmiarze cztery iks el. Ona jest w rozmiarze cztery iks el. Wzięłam sobie właśnie większą, żeby była oversize'owa, żeby mnie nie opinała, żeby była taka większa. I wspominałam wam też w ostatnich ulubieńcach wiosny, jeśli jeszcze nie widziałyście, pamiętajcie, link tutaj. Um, ulubieńcy wiosny i ulubieńcem wiosny była kurtka jeansowa i zamówiłam sobie kolejną kurtkę jeansową, tym razem taką. Nie wiem, czy jest na mnie troszeczkę nie za mała, ale chyba nie. Wzięłam sobie rozmiar trzy iks el. Jak wszystkiego <laughs> wzięłam cztery, tak tej wzięłam trzy iks el. No bo stwierdziłam, że może nie chcę jakiejś takiej bardzo oversize'owej tej, tej kurtki, a i tak się nie zapinam, więc dobra, więc wezmę sobie taką kurteczkę. I ona ma taki nadruk, jak możecie zobaczyć, gwiazdek z jednej i z drugiej strony, na plecach ich nie posiada, na dole zakończona jest takim obszarpaniem, takim oberwaniem, po prostu jakby została obcięta od dołu.
E, I na dole są właśnie takie frędzle, tak się troszeczkę snuje. Na rękawach też mamy gwiazdki. E, no i te rękawy, one już są tak jakby przystosowane do tego, żeby je wywinąć. Nie wiem, na moje, na moje ręce one mają taką długość, więc po prostu ten nadgarstek tak czy siak mam otwarty, tak czy siak po prostu, y, to trzeba podwinąć, więc idealna sprawa. Jedno podwinięcie i już mamy rękaw trzy czwarte. Także jestem bardzo zadowolona, ja w tych kurtkach właśnie tak chodzę. Tutaj mam sporo miejsca, nic mnie nie ciśnie. Troszeczkę na plecach może, ale to jest, jak mówię, kurtka taka do narzucenia, do prześmigania, gdzieś zamiast właśnie sweterka, em, czy właśnie na jakąś sukienkę, no po prostu mega, mega, mega. Powiedziałam, że bardziej do jeansów. Właśnie przez nadruk tych, e, gwiazdeczek to się właśnie tak fajnie prezentuje. E, kieszenie z przodu, no wielka szkoda, ale kieszeni z przodu nie ma, one <laughs> chyba zostały obcięte razem z tym dołem, także taka kurtałka, tak się w niej prezentuje, nawet super wygląd tego t-shirtu. Właśnie założyłabym jakieś jeansiki i w miacho, i ninetysowy look, jak się patrzy. No, ja jestem z niej zadowolona. Chociaż rozmiar większy, jeśli chcecie oversize, to bierzcie śmiało. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to biała koszula. Spodobała mi się biała lniana koszula z Celbes. Jeśli jeszcze nie wiedziałyście, mierzymy Celbes, pamiętajcie, link tutaj. Już jestem taka tutaj rozchełstana pod szyją. Zapnę sobie jeszcze dodatkowy jeden guzik. No i mam tutaj koszulę w rozmiarze cztery iks el z długim rękawem. E, przy tym rękawie mamy gumkę. Ten materiał jest taki falujący, taki tutaj właśnie te rękawy są takie bufiaste. No i postanowiłam sprawdzić krój baskinki, bo tutaj na dole w tej koszuli mamy baskinkę. Z przodu jest krótsza, z tyłu jest dłuższa i złowili mnie tym, że na stronie produktu była informacja, że mam tutaj sto procent bawełny. No i niestety, moje drogie, ale nie, sto procent bawełny to mamy tylko od dołu. Od dołu, gdzie mamy tutaj właśnie to płótno, gdzie jest właśnie, e, ten materiał z dzierganiem, z haftem angielskim, przepiękny, to są przepiękne po prostu, e, materiały, on jest taki półprzeźroczysty, no taki po prostu jak płótno, taki po prostu troszeczkę jak takie prześcieradło, także zwiewny, bawełniany, ale już tutaj u góry to fruwające coś, to już jest sto procent poliester. Więc na upały, na gorące dni absolutnie się to nie nadaje, aczkolwiek myślę, że no sama idea tej koszuli wydaje mi się spoko, no bo nie wiem, zobaczcie, jak ja w tym wyglądam. Z jednej strony ta baskinka trochę poszerza, tak sobie ją zamówiłam właśnie do testów, także Tak jak mówię, poszerza, ale z drugiej strony, kiedy ubiorę do niej jakieś leginsy, jakieś obcisłe czarne spodnie rurki, to wygląda bardzo fajnie. Tutaj mi kamufluje brzuszek, e, tył sięga za pupę, więc jest taka troszeczkę z takim smaczkiem modowym, ten długi rękaw, który można oczywiście sobie tutaj podciągnąć wyżej. Mm. Nie, no spoko, wyżej można podciągnąć, nie wygląda to jakoś super ekstra fajnie, ale można pod... Nie, nie wygląda to fajnie. Nie wygląda to fajnie, wydawało mi się, że będzie wyglądał fajnie, także trudno, długi, długi rękaw, który nie wygląda fajnie, jak się go podciąga, więc taka oto koszula zapinana na, hmm, na guziczki z, hmm, z kołnierzykiem, z tego materiału poliestrowego. Boże, jak oni potrafią wszystko zmaścić, naprawdę. Naprawdę miała taki potencjał, gdyby była cała wykonana właśnie z tego, um, z tego płótna, z tej bawełny, to by była ekstra. Jeszcze bym ją gdzieś przemyciła, może do jakiejś stylizacji, a tak? No teraz to nie wiem. Teraz to nie wiem. Ja po prostu stałam się takim salonowym pieskiem. Nie ubiorę byle czego. <laughs> Nie, na pewno nie ubiorę sto procent poliester, kiedy jest gorąco. Nie ma takiej opcji nawet. A jeszcze rok temu, dwa lata temu śmigałam tam z powrotem w sukienkach. Hello, hello, hello. Nie, ale mówię o naprawdę gorących e, dniach, o, o wielkich upałach. Rozmawiam tutaj o lecie, prawda? Więc szukamy materiałów zdrowych, przewiewnych, przyjaznych raczej. No więc powiedzcie mi same, jak ta bluzka się prezentuje. Według mnie jest bardzo ciekawa. Ten dół jest bardzo ciekawy. Myślę, że mogę troszeczkę pokombinować z, z tego typu krojami, z baskinkami. Ubrałam sobie leginsy pod spód i nie głupio to wygląda właśnie. Więc czekam na wasze opinie. Napiszcie mi na dole. Ona może troszeczkę być na mnie za duża. Mogłabym wziąć rozmiar mniejszy, tutaj byłaby bardziej dopasowana i może nie wyglądałabym mniej jak właśnie w takim worze. W związku z naszym remontem, z naszym mini remontem salonu, postanowiłam zamówić dwie rzeczy z kategorii dom. Dom i wyposażenie wnętrz. Pierwsza rzecz to będzie zasłona. Patrzę teraz tutaj na nią. Różowa zasłona, bo wymyśliłam sobie, że wystrój mojego salonu zmienię z beżowo-kremowego na szaro-różowy, na szaro-pudrowo-różowy. Zapraszam Was na mojego bloga. Na blogu jest post na temat mojej pięknej galerii, jak stworzyć galerię z plakatami.
Tutaj również się z Wami podzielę. Myślę, że moglibyśmy sobie nagrać taki home decor haul. Dajcie znać na dole, jeśli jesteście zainteresowane taką tematyką również tutaj. No i wszystko pięknie tutaj ładnie spasowało, ten róż z szarym, więc postanowiłam zamówić właśnie różowe zasłony. I ta zasłona jest takiego weluru, troszeczkę jest jakby taka poprzeciągana, poprzetykana. Ten welur się, wiecie, jak się go pociągnie, jak się go zaciągnie w dół, to ma inny kolor, jak się go zaciągnie w górę, to ma inny kolor. Ta zasłonka jest na kółeczkach, także nie trzeba nic przeszywać, nie trzeba doszywać żadnych listw. Ja w ogóle jestem zielona w temacie firanek i zasłon, lubię gotowe rozwiązania. Wiecie, że jestem laikiem, jeśli chodzi właśnie o wystrój wnętrza. Tutaj porwałam się z motyką na słońce, postanowiłam sama sobie to ogarnąć, więc tak, zamówiłam sobie najprostszą rzecz na kółeczkach, wsadzamy kółeczko na karnisz, cyk, pyk, myk i wisi. Muszę wam powiedzieć, że nie jest to najgorsza jakość, nie jest najgorsza jakość. Em, kolor jest ładny, materiał jest dosyć gruby, nie mam się do czego przyczepić. Wisi tutaj i całkiem fajnie wygląda. Kolejna rzecz to niespodzianka. <laughs> To zamówienie niespodzianka. To jest szary koc. Próbowałam wybrać co nieco również w kolorze różowym do zasłania łóżka, taką a la kapę. No ale nie mogłam znaleźć, dużo rzeczy było niedostępnych, więc powiedziałam Erice. Erika to moja tak jakby opiekunka z Sheinu, żeby wybrała mi coś w kolorze różowym albo szarym, właśnie jakąś coś do zasłania łóżka, coś w tym stylu. I proszę, wybrała mi taki kocyk, taki kocyk dziergany, tutaj wam zbliżę. Taki dziergany, bardzo mięciutki, bardzo milutki, od dołu mamy frędzle. E, także bardzo fajnie. Ten kolor jest dosyć ciemny, jeśli tak patrzę tutaj na, na, ten, na te moje ściany. Nie mam tutaj takiego koloru, ale wydaje mi się, że tak na przełamanie, e, na położenie gdzieś właśnie w nogach, bo do tego się nadaje tylko ten koc. Jest w dosyć małym rozmiarze. Nie wiem, czy <laughs> tutaj to zobaczycie, ale no jest taki dosyć mały. Po prostu nie zaścielę naszego łóżka, nawet nie ma takiej opcji, więc bardziej będzie się nadawał jako ozdoba położona u stóp, jakby u dołu łóżka, tak to się mówi, albo ewentualnie jako kocyk do zarzucenia na ramiona, gdzieś jak będziemy na grillu albo coś. My jak robimy grilla, to wiecznie jest pogoda nie taka, więc taki kocyk się przyda, czy to do ozdoby w pokoju, czy właśnie gdzieś na grillu jako narzutka, jako ocieplacz dodatkowy. Także to by było wszystko. Całe moje zamówienie z Sheinu, duże zamówienie z Sheinu. I e, muszę wam powiedzieć, że przy okazji przeglądania tych e, rzeczy do domu znalazłam kilka bardzo fajnych rzeczy.
Także też dajcie znać, czy będziecie zainteresowani takim filmikiem z rzeczami do domu. Mam w planach zrobić kilka zakupów, zobaczymy, jak to się wszystko e, ułoży. Właściwie większość rzeczy, które widziałam na AliExpress, było właśnie teraz w Sheinie. E, I to też wam muszę powiedzieć, że zerknijcie sobie na ceny, bo teraz ceny na AliExpress to jest po prostu szok i niedowierzanie, co się wydarza, co się dzieje, szczególnie z cenami wysyłki. Także większość rzeczy jest też dostępna w Sheinie. No i macie też pewność, że wszystko wam przyjdzie w jednej paczce i bez problemu i um, bez kombinacji dodatkowych. Um, oni akurat nie musi się przejmować o wysyłkę, o przesyłkę, oni sobie tam radzą, kombinują. Raz przyjeżdża paczka z Czech, raz przyjeżdża paczka z Holandii, raz po prostu przyjeżdża kurierem, nie wiedzieć czemu, także spokojnie oni sobie radzą, oni sobie nie dadzą w kaszę dmuchać, że tak powiem. Co do tego zamówienia, no jak mogę je ocenić? No jak mogę je ocenić? No najgorszą rzeczą chyba jest ta e, koszula, ze względu na materiał, który po prostu jest oszukany, po prostu to nie jest bawełna. Najbardziej podoba mi się chyba żółta sukienka, żółta sukienka, ta musztardowa, no i kurtka jeansowa. E, także te dwie rzeczy są najfajniejsze. No jak mogę ją ocenić? Na plus cztery. Wydaje mi się, że na plus cztery. E, wszystko było poprawne, wszystko było dobrze, z wszystkiego jestem zadowolona. E, kilka rzeczy było z takimi moimi niedociągnięciami, typu te dwie pierwsze sukienki, to są do poprawek, ale bardzo chcieli, dobry materiał, e, ładne kolory, spokojnie, przeżyję. Także takich kilka niedociągnięć jestem w stanie, e, jestem w stanie ten przeżyć. E, Także dajcie znać, co Wam się najbardziej spodobało. Czy zamawiacie w Sheinie? Co zamawiałyście ostatnio? Czy sukienki? Czy zamawiałyście coś właśnie z kategorii do domu? Ja naprawdę odkrywam powoli ten sklep. Kategoria do domu, kategoria mężczyźni, kategoria dzieci. Także akcesoria. Będzie się działo. E, także <laughs> zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej filmików z Sheinu, więcej eksploracji tego sklepu, więcej różnych kategorii. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam do moich social mediów, zapraszam na bloga, na Instagrama, na TikToka, na... Powiedziałam na Facebooka? Na Facebooka, obserwujcie mnie tam. Bądźcie ze mną na bieżąco. Na dzisiaj to już było wszystko. Mam nadzieję, że Was czymś zainspirowałam. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!